Dobry, witam wszystkich. Dzisiaj pogoda jest w miarę giciorek, także idę do, podziałać troszeczkę do ogrodu. Zakupiłem przedłużacz. Oj, tak, muszę się obniżyć. Zakupiłem przedłużacz pięćdziesiąt metrów za sześćdziesiąt, sześćdziesiąt chyba dwa albo trzy złote. Na razie co widać, to, to wygląda na, na porządny. Porządny, gruby. Zobaczymy jak, jak się będzie sprawował. Czy, czy czasem tutaj, wiecie, pisz, pisało, że to jest trzy razy dwa i pół. No zobaczymy, czy to naprawdę będzie tam dwa i pół, czy, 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 czy nie na przykład półtorówka, <laughs> a tylko, tylko tutaj tego plastiku gumy na, na, na narzucone. No, miejmy nadzieję, że, że się nigdzie tam nie przepali, nie, nie przeteguje, że wszystko będzie działało. Końcóweczka z uziemieniem, z najzwyklejsze, takie chciałem. No i tak, później jeszcze muszę zrobić e, jakiś zwijak do, do tego, no bo trochę tego będzie, będzie się plątało, także no i takie, takie coś to było. Tak mówię, dzisiaj, dzisiaj czas w ogrodzie. E, muszę po, poogarniać, póki jeszcze jest pogoda w miarę giciorek, no to, to trzeba to wykorzystać, e, przygotować, e, wszystko pouchraniać, e, przygotować na, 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 na zimę, powykopywać się tam z przodu, chcę powykopywać te, tych kwiatków, bo tam chcę teren wyrównać. E, z, także, że tak. Tam mam jeszcze trochę tych desek, desek, gałęzi, jakichś patyków po, po tej foliaku, po, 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 po tym płocie stare sztachety, to, to, to tak samo chcę tam jakoś poukładać na, na, na kubkę, później y, zrobić jakiegoś koziołka, fikołka, żeby to pociąć na, na, na kawałki. No i tak. Później za, za, za dwa dni ma przyjechać, ma przyjechać tutaj do mnie też pan koparkowy i, i z glebogryzarką, że, żeby też te, tam wyrównać mi ten teren, żeby wziąć w tym ogródku, ściągnąć trochę ziemi, żebym mógł, mógł wysypać tą glinę, co mam w, na podłodze w, tam w tych pomieszczeniach. To sobie tak wymyśliłem, że, że, że usypię. Najpierw ściągnę z ogródka tą, tą ziemię, która jest teraz, bo tam i tak jest nisko, więc będę chciał to ogólnie podnieść i, i wyrównać teren. Więc przyjedzie, weźmie mi to, zgarnie. To jest pomysł od mojego sąsiada.
Ostatnio żeśmy siedzieli, no i tak żeśmy wykombinowali, że, że po co na, na to nasypywać, jak można jeszcze zgarnąć i trochę więcej, nie? Także zgarnię, wysypię to, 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 tą glinę z, z ziemią, co jest w tych pomieszczeniach. No i później z powrotem zaciągnę ładną, ładną ziemią, wyrównam i, i wtedy, wtedy moja Julia będzie mogła tam sadzić sobie te kwiatuszki i inne pierdółeczki przed, przed domkiem. No to tak, to dobra, nie, nie nudzimy, lecimy, działamy. Pozdrawiam, do później. Hejka. Teraz e, zobaczymy ten mój porządek na ogrodzie. Myślę, że, że skutki mojego porządkowania na ogrodzie będę usuwał jeszcze do wiosny. No, <laughs> no tak, <laughs> tak, to, tak to wygląda. Tutaj mamy... A, pościnałem wczoraj, wczoraj te, tego orzecha laskowego i trochę gałęzi. Trochę <laughs> tutaj się pojawiło. Tutaj wczoraj pan koparkowy wziął mi to, co, co tutaj się po, popaliło, tam powyrywał mi te, te korzenie. Wziął glebogryzarką i tutaj to prze, przeleciał. Także takie coś tutaj się zrobiło. Tutaj też kawałeczek, mówiłem, żeby mi podrównał tą glebogryzarką. Kawałek. Tutaj mamy korzenie po tych drzewach, co, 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 co spłonęły tu.
To, to wczoraj to poogarniał. Ja w tym międzyczasie brałem i, i sobie ciąłem, ścinałem tam te, te, te orzechy laskowe, bo, bo wchodziły mi na dach, zasłaniały. Poza tym ja jak będę to rozbudowywał i tam robił to, to konserwatorium i podnosił daszek do, do, do góry, to to wszystko by mi po prostu kolidowało. No. Także teraz był, był odpowiedni moment, żeby to, to już ściąć. Przed zimą pogoda dobra była na to. Także pościnałem. Teraz muszę to wziąć, nie wiem, albo pociąć jeszcze na, na, na mniejsze. Chciałem wziąć rębak. O, rębak i rębakiem to po prostu po, porąbać. I co, co, co to jeszcze tutaj mamy? O, tutaj działeczka, tutaj też glebogryzarką, tutaj te, te liście na, nagrabiłem. Jeszcze ich jest tona, muszę to też wziąć, ten kompostownik jak najszybciej zbudować, zrobić, żeby, żeby te liście tam powrzucać, żeby to już tam się przerabiało, tak. Tutaj poogarniał ładnie. Wyrwał mi też te, te, te duże korzenie, co tu były. Tutaj mamy jeszcze ten stary płot drewniany. Tutaj jeszcze jeden, jeden korzeń od orzecha został, ale to, to później sobie go już tam wyrwę. Na razie muszę uprzątnąć też jeszcze o stos kamieni jeden polnych, tutaj stos drugi. Tutaj to też muszę stąd usunąć, bo, bo ni pięć, ni dziesięć pasuje to tutaj jak pięć do oka. Także muszę to, to wyrzucić liście, tak jak mówiłem, przerzucić do tego kompostownika. No i tutaj trochę tych, tych gałęzi, te, tego, tego drzewa z, z tego orzecha. Powiem wam, że, <laughs> że się kurde narobiło. Tam, tam jeszcze też pod murem stos kamieni polnych. Także to wszystko muszę wziąć, poprzewozić w jedno miejsce, w jedną jakąś hałdę, w jeden stos kamieni usypać. No i, i będzie jakiś tam w miarę porządek.
Także nie nagrywałem ja, jak pan koparkowy tutaj działał. Po prostu cenię, cenię sobie prywatność, respektuję to, że, że ludzie też, też chcą mieć prywatności. Nie, nie będę po prostu wprawiał ich w jakieś zakłopotanie, że, że oni pracują, a, a, a ktoś bierze i filmuje. Także, że, że nie. Niech sobie w, w spokoju po prostu robił, pracował, wykonywał swoją robótkę bezstresowo, a nie, że, że, że ktoś mu filmuje i na ręce patrzy i będzie się jeszcze stresował. Bez sensu. Także efekt finalny tutaj pokazuję. Jest super zadowolony jestem. Bardzo nawet. Także giciorek. Tutaj, tak jak mówiłem, w tym ogródku przed domem też wziął mi kopareczką parę łyżek te, tej ziemi usunął. Jeszcze tam sobie normalnie szpadelkiem to po, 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 podrównam, przerzucę jeszcze tam troszeczkę i wyrzucę, tak jak mówiłem, z podłogi te, to, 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 ten piach z gliną tam i później dopiero narzucę to, co tutaj jest, a na wierzch jeszcze dorzucę dorzucę normalnej, dobrej ziemi, żeby podnieść teren, wyrównać go, bo jak widać tutaj droga jest wyżej niż ja mam, niż ja mam ogródek i, i dom, i to, to dość, dość sporo, tak. Także a jeśli będą robić jeszcze drogę, będą kłaść asfalt, to jeszcze pójdą do góry. To, to, to wiecie, co będzie. To będzie masakra. No, no to tak to wygląda. Tutaj mamy jakieś kwiaty ogrodowe, jedne, tutaj róże. Odnośnie tego to też muszę, może jutro, jutro wezmę, się zajmę tutaj przycinaniem róż, zabezpieczaniem ich na, na zimę. To, to akurat bym poprzycinał i róże, i, i maliny. Maliny tak samo po, poprzycinać i, i to bym miał, miał tak w miarę ogarnięte na, na zimę, tak? To, co, co, co mógłbym teraz zrobić, to już zrobiłem. Później jak już, czy, czy będzie bardziej zimno, czy, czy, czy będzie mróz, to, to już będę mógł sobie e, działać w domu. Jeszcze tylko tutaj ten stos patyków.
Hmm. No bez rębaka się nie obejdzie, nie ma, nie ma opcji. Nie ma opcji. Wypożyczymy rębak i, i, i to, to zmielimy po prostu. To co grubsze, to co grubsze to, to po, potnę to piłą na, na kawałki i, i tam do, do, do suszenia takie, do, do, do palenia będą, będzie ok. A resztę tych cienkich to po prostu w rębak i zmielić. No i tyle. Także tak to, tak to wy-, wyglądało. Także biorę się dalej tam za robótkę. Idę. Nie wiem, co będę robił teraz. A, lampy przyszły. Lampy muszę ogarnąć, żeby mieć światło w domu. To, to lampy poogarniam dzisiaj i, i tak. Może później jeszcze troszkę w, podziałam w ogrodzie, żeby, żeby to poprzecinać jeszcze na, na jakieś mniejsze, mniejsze kawałki te gałęzie. Ale zobaczymy, zobaczymy, co czas pokaże, ile mi czasu zostanie. No. Tak. No i tak, tak, tak. Troszkę rzeźko dzisiaj. Normalnie. No i tam, o, jeszcze, jeszcze muszę też się dobrać do tego kasztana. No tutaj kasztan. Oj. Bo tutaj kasztan, tamta gałąź, która wychodzi na, na dach, to ją muszę uciąć. To, to, to jest raz. Tutaj ta gałąź, to też ją muszę przyciąć, bo, bo tam będzie szła brama. Tutaj będzie, tam będzie wjazdowa brama. O, tu będzie wjazdowa brama, to to tak samo muszę powycinać. I, i tą gałąź tutaj poobcinać, no. No i co jeszcze będę robił? O, brzoza. Brzoza tak samo do wycinki, bo tutaj mi wchodzi na, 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 na druty elektryczne, tak, także też do, do ścięcia będzie szła. No tutaj ta bramka teraz, co jest wjazdowa, to to będzie po prostu płotek z furtką, a brama wjazdowa będzie z tamtej strony.
No i tak to wygląda. Dobra, teraz wchodzimy do, do środka, idę się trochę ogrzać, wypić jakąś kawkę i, i działać. Na razie, hejka, pa.